Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie troszeczkę inaczej, dlatego że odpowiem na pytanie, które zostało mi zadane na Facebooku przez jednego z moich widzów, który jest ze mną tak naprawdę od samego początku, odkąd założyłem e, kanał i dobrze go pamiętam. Udziela się pod niejednym z moich filmów, także bardzo jestem za to wdzięczny i czuję się wręcz zobowiązany, żeby mu może nie tyle doradzić, bo zwrócił się do mnie o radę, ale wyrazić swoją opinię, dlatego że nie czuję się jakimś specem od transportu, czy tam osobą, którą, że tak powiem, która świeci jakimś tam przykładem, natomiast posiadam jakąś tam wiedzę na własnych jakichś tam doświadczeniach, przemyśleniach, więc postaram się odpowiedzieć na to pytanie z takiej mojej perspektywy. Więc oto pytanie. Michał pyta się mnie, czy warto jest zrezygnować ze swojej pracy z dnia na dzień, dlatego że nie chce pracować w swoim zawodzie, a że posiada prawo jazdy na kategorię C i chciałby zostać kierowcą. Zastanawia się, jak e, łatwo bądź też jak ciężko jest znaleźć sobie tą swoją pierwszą pracę i czy warto jest po prostu odejść i dopiero jej szukać. Jak również czy powinien kłamać w agencjach pracy, że ma już doświadczenie, czy raczej być szczerym i przyznać się, że dopiero zaczyna i z czym to się wiąże takie skłamanie, bądź też ewentualnie mówienie prawdy na temat swojego doświadczenia. Więc yy, moim zdaniem yy, może nie tyle wyrażę się, czy warto, czy nie warto. Po prostu opowiem wam moją sytuację, dlatego że byłem w bardzo podobnej jak właśnie Michał, który e, po prostu prosił tutaj o radę. Ja jak zaczynałem pracę jako kierowca, to yy, zdałem swoją licencję i tak dalej, ale pracowałem w biurze. Yy, byłem yy, tutaj po angielsku to nazywając Stock Control Auditor, czyli pracowałem na magazynie i moim, że tak powiem, yy, obowiązkiem było sprawdzanie jakości towaru i po prostu upewnienie się, że wszystko na magazynie jest, jest na swoim miejscu. Praca była dobra, bez stresu, banalnie prosta i dobrze płatna, aczkolwiek w nocy. Ja osobiście jestem osobą, która nienawidzi biura, nie wiem tak szczerze, to jest długa historia, żeby wam opowiedzieć, jak wylądowałem na tym stanowisku. Natomiast tak się stało i wcale nie byłem zadowolony po prostu z pracy, którą wykonywałem.
Dlatego też desperacko szukałem jakiejś ucieczki, chciałem po prostu odejść i właśnie tutaj pojawiła się opcja kierowca. Zrobiłem, że tak powiem, rozeznanie, mam dużo kolegów, którzy jeżdżą, a poza tym ja jestem osobą otwartą, więc pytałem się też ludzi, których tak naprawdę nie znałem. Zaczepiałem gdzieś tam na ulicy kierowców i po prostu chciałem się dowiedzieć jak najwięcej, jak to ugryźć, czy warto i tak dalej. I większość osób mówiło mi, że praca jest wszędzie, że znajdę sobie ją z pocałowaniem ręki, a że pracodawcy wręcz płaczą na dzień dzisiejszy o kierowcę, bo jest tak wielkie zapotrzebowanie. Więc ja pewny siebie uwierzyłem w to wszystko, pełen motywacji, pozytywizmu, poszedłem do pracy, odszedłem z dnia na dzień i tutaj zaczęła się moja przygoda. Zarejestrowałem się w pierwszej agencji, potem w drugiej, trzeciej, dziesiątej, piętnastej i tym sposobem zarejestrowałem się chyba w każdej możliwej agencji, która specjalizowała się w zatrudnianiu kierowców, jak również w takich, które zatrudniały po prostu na wyrywki jakichś tam kierowców na y, jakiś określony czas. W każdym bądź razie nie było tak łatwo. Na początek e, myślałem, że wiecie, potrwa to tydzień i na to byłem przygotowany, natomiast z tygodnia zrobiły się dwa, z dwóch tygodni zrobiły się trzy. I tak po trzech tygodniach dostałem pierwszy telefon. Odezwała się do mnie agencja w piątek i już w piątek wieczorem powiedzieli mi, żebym przyszedł w sobotę na czwartą rano do pracy. Ja zadowolony, że takie to proste, poszedłem. Oczywiście zaznaczam, że w agencjach nie wspominałem o moim braku doświadczenia. Po prostu mówiłem, że znam ten zawód, że mam mnóstwo znajomych i że mimo to, że nie jeździłem, miałem styczność z transportem, że tachograf to ja mam, wiecie, w jednym paluszku i tak dalej, więc no, agencja uwierzyła i zadzwonili do mnie właśnie wtedy, żebym przyszedł. Przyszedłem do pracy i już na wstępie byłem zadowolony, bo okazało się, że miałem dostarczać łazienki i miałem drugiego kierowcę, także praca polegała na tym, że trzeba było się zamieniać, czyli raz jedzie jeden, raz jedzie drugi. Tutaj w Anglii nazywa się to double manning, a w Polsce jest to nic innego jak podwójna obsada. Więc stwierdziłem, zarąbiście, gościu mi pomoże, wytłumaczy to, czego nie umiem, także nic, tylko wyjechać. Przyszedłem do pracy, wsiadłem do ciężarówki, gościu do mnie mówi, że żebym jechał pierwszy i tak dalej, a ja nawet nie wiedziałem, którą stroną wsadzić kartę do tachografu. Także słuchajcie, wiem, wstyd się przyznać, ale nie miałem zielonego pojęcia, a oprócz tego, jak wsiadłem do ciężarówki, która była znacznie większa niż ta, na której się uczyłem, która miała tak zwany split gearbox, czyli, e, że tak powiem, skrzynię, gdzie mamy ten taki guzik, e, żeby e, przechodzić z low ratio na high ratio, czyli z Że tak powiem, jest jedynka, dwójka, trójka, czwórka, potem się włącza ten przełącznik, no i jest więcej biegów, prawda? Nie wiem, jak to profesjonalnie nazwać, także jeżeli ktoś z was wie, to napiszcie w komentarzu. Natomiast ja nie miałem zielonego pojęcia, jak to obsługiwać, jak wsadzić tą kartę. Gościu od razu oczywiście to zauważył, bo zadałem mu po prostu prosto z mostu pytanie, którą stroną tą kartę wsadzić, a on oburzony nagle wyszedł. Wrócił z e, kierownikiem zmiany, czyli z menadżerem i tym oto sposobem powiedzieli mi, żebym poszedł do domu, że nie umiem jeździć, że nie jeździłem i że oni potrzebują kogoś, kto wie, z czym to się je. I tak właśnie tym sposobem spakowałem manatki i pojechałem do domu. Minął następny tydzień, minął kolejny i kolejny i tak po sześciu tygodniach dostałem następny telefon. Zaprosili mnie, żebym dostarczał meble po klientach, po domach z firmy Next, gdzie jedzie się zawieźć meble i od razu się je skręca klientowi. No i jedzie się dalej, było dziesięć dropów i też był drugi kierowca. I ta sama historia, przyszedłem do pracy, nie wiedziałem, co jest grane, odesłali mnie do domu. I tutaj właśnie nasuwa mi się to pytanie Michała, który mówił, czy warto kłamać w agencji? Na moich, że tak powiem, doświadczeniach dzisiaj powiedziałbym, że nie warto. Natomiast jakbym się cofnął w czasie, powiedziałbym, że warto, bo prawda jest taka, że gdybym wtedy nie skłamał, nawet by do mnie nie zadzwonili. Podejrzewam przynajmniej, że tak właśnie by to wyglądało. Natomiast kłamiąc, być może dlatego miałem te dwa telefony, po prostu nie udało mi się, że tak powiem, wykazać. Być może to jest to, być może po prostu nie, ale jedno jest pewne. Kłamiąc tej agencji, że umiem jeździć, a oni dostając potem telefon od menadżera, że jednak nie umiem, byłem zanotowany w systemie jako kierowca bez doświadczenia, tak czy tak, więc już do mnie więcej nie zadzwonili, dopóki tego doświadczenia rzekomo nie zdobędziesz. Ale zaraz, zaraz, jak zdobyć doświadczenie? Przecież ktoś musi ci dać szansę. To jest takie pytanie, które, że tak powiem, pojawia się u mnie nawet na Facebooku, no już nie jeden raz. No i odpowiedzią na to pytanie jest no tylko jedna opcja. Próbować, aż w końcu ktoś tą szansę da, prawda? Nie ma innego wyjścia. Ktoś musi zaufać ci na tyle, żeby ci dać ten sprzęt, a nie oszukujmy się, ciężarówka trochę potrafi kosztować i żaden pracodawca nie chciałby, żeby jakiś kierowca bezmyślnie ją zniszczył, więc e, właśnie stąd bierze się, e, że tak powiem, brak zainteresowania ze strony pracodawcy, jeżeli chodzi o nowych kierowców. Aczkolwiek są pracodawcy, którzy mają polisy ubezpieczeniowe, gdzie pokrywają kierowcę bez doświadczenia i w ten oto sposób taki pracodawca jest nawet w stanie zapewnić ci trening, także warto takiego szukać.
No i wracając do pytania Michała, e, tutaj właśnie odpowiedzią jest to, że według mnie nie warto jest kłamać. Lepiej jest powiedzieć prosto z mostu: słuchaj panie, nie jeździłem, ale jeżeli dostanę odpowiedni trening albo ktoś mi pokaże podstawy, to udowodnię, że warto było mnie zatrudnić. I właśnie z takim być może podejściem będziesz miał większą szansę na przekonanie tego pracodawcy, że nawet ryzykując i da- dając ci szansę, później być może nie będzie żałował, bo będziesz wdzięczny i dasz z siebie po prostu wszystko. Takim podejściem być może uda ci się jakoś wkręcić. Następne pytanie było takie, czy warto odejść z dnia na dzień, czy zostawić swoją pracę i po prostu na głęboką wodę odejść. W moim przypadku nie było warto. Dlaczego? Dlatego, że przez to, że nie mogłem sobie znaleźć pracy przez trzy miesiące, takiej wiecie, pracy, gdzie idzie się przynajmniej na kilka dni w tygodniu, żeby można było opłacić e, swój czynsz, czy tam ogólnie potrzeby, żeby przetrwać, to, że tak powiem, narobiłem sobie długów. Robiąc e, te długi, moja sytuacja finansowa była na tyle e, skomplikowana, że no nie oszukujmy się, brakowało mi pieniędzy na podstawowe rzeczy i e, już byłem bardzo blisko zrezygnowania z szukania tej pracy i powrót na magazyn, co podejrzewam do końca by mnie już wykończyło, bo tak bardzo nienawidziłem swojej pracy. Stąd też e, no desperacko odszedłem z dnia na dzień. Więc odpowiedzią na to pytanie, sorry, piętnaście minut mi zostało jazdy do przerwy, a jak widzicie na nawigacji czternaście minut do mojego lejbaja, także jak zwykle u mnie wszystko na styk. No ale wracając do tematu. Mi się to nie opłaciło, dlatego że nie byłem przygotowany na to i finansowo, i psychicznie, dlatego że ja byłem pewny, że dostanę tą pracę z dnia na dzień, że nie będzie problemu, a tutaj proszę, rzeczywistość była całkowicie odwrotna, problem był, nie dostałem pracy, wręcz y, moja sytuacja zmieniła się diametralnie na gorsze niż jak pracowałem na tym właśnie magazynie, także no niestety u mnie tak to wyglądało i gdybym miał na podstawie moich doświadczeń doradzić, to nie warto. Natomiast jeżeli masz jakieś oszczędności albo jeżeli jesteś w stanie przetrwać ten powiedzmy czas szukania tej pracy, no to może y, skusisz się spróbować. Natomiast z twojego pytania wynika, że masz do utrzymania rodzinę w Polsce, więc no niestety nie możesz myśleć tylko o sobie i musisz wziąć pod uwagę to, że jak się coś nie uda, to inni ludzie są w to również zaanga- zaangażowani, więc nie możesz ich, że tak powiem, zawieść, prawda? Ja owszem, miałem wtedy partnerkę, ale wciąż mój, moja partnerka pracowała, więc y, jakoś to poszło, prawda? Więc no tutaj sam musisz sobie odpowiedzieć na to pytanie, jak finansowo jesteś w stanie się poświęcić. I teraz, jeżeli ty zrezygnujesz z pracy z dnia na dzień, niesie to ze sobą plusy i minusy. Plusem tego jest to, że masz tak naprawdę cały dzień do dyspozycji. Możesz jeździć, pukać do drzwi, szukać pracodawcy w tych właśnie godzinach, w których normalnie po pracy prawdopodobnie ci pracodawcy będą zamknięci, bądź też po prostu ty będziesz po pracy, każdy ma swoje jakieś obowiązki i nie będzie na to aż tyle czasu, co miałbyś nie pracując. To jest jeden plus. Drugi plus jest taki, że możesz się w pełni skupić na szukaniu tej pracy, a trzeci jest taki, że skoro nie masz dochodu, to jesteś zmuszony do tego, żeby działać jak najbardziej efektywnie i żeby po prostu to wszystko wypaliło. Natomiast e, minusy tego wszystkiego jest, e, minusem tego wszystkiego jest to, że odcinasz się od dochodu, więc jeżeli twoja sytuacja finansowa nie pozwala ci na takie odcięcie się od dochodu, możesz skończyć tak jak ja i wylądować po prostu zadłużony, co później będzie się za tobą ciągło, więc tutaj już tylko ty będziesz wiedział, e, jaki jest, że tak powiem, jakie jest rozwiązanie tej sytuacji i kierując się może zdrowym rozsądkiem, musisz sobie sam odpowiedzieć na to pytanie. Natomiast jeżeli e, ja bym był w twojej sytuacji i po prostu na moich przeżyciach i na moich przemyśleniach na dzień dzisiejszy, moją, że tak powiem, taką może nie tyle radą, co opinią na ten temat byłoby to, żebyś być może spróbował na początku poszukać jakiegoś pracodawcy na weekend, być może ktoś ci pozwoli przyjść na taką szybką robotę na jeden dzień, żebyś mógł się wdrążyć w to wszystko, albo przynajmniej pracodawcę, który w jakiś sposób będzie w stanie cię zapewnić, że jak ty do niego przyjdziesz, to da ci jakiś tam, powiedzmy, chociaż podstawowy trening, żebyś mógł zacząć. I dzięki temu nie będziesz musiał rezygnować ze swojego dochodu, nawet jeżeli tej swojej pracy, powiedzmy, nie lubisz albo nie chcesz już dłużej wykonywać, no to mimo wszystko ten zdrowy rozsądek gdzieś tam powinien ci podpowiadać, że to są wciąż jakieś pieniądze. Pytanie tylko, czy możesz sobie pozwolić na to, żeby z nich zrezygnować. Jeżeli po tygodniu czy po dwóch tygodniach ty sobie nie będziesz mógł znaleźć takiego pracodawcy na weekend, powiedzmy, no to wtedy znowu przemyśleć ten temat, czy ewentualnie jesteś wtedy gotowy na to, żeby faktycznie zrezygnować i poszukać e, może po tych właśnie dwóch tygodniach próbowania. E, Każdy człowiek jest inny, być może tobie się uda. E, Nie sugerował się w Nie sugerowałbym się też opinią innych, nawet moją. Rób to, co ci podpowiada serce. Moim zdaniem, jeżeli jesteś zdeterminowany, jeżeli jesteś kumaty i jeżeli po prostu bardzo tego chcesz i będziesz dążył do celu, to na pewno uda ci się znaleźć tego pracodawcę. Moim po prostu tutaj zadaniem jest to, żeby ci jak najlepiej podpowiedzieć, żebyś się nie, nie wpakował w jakieś problemy, tak jak wpakowałem się ja, żebyś po prostu w razie możliwości mógł ominąć sytuację, która przytrafiła się mi, a ja miałem po prostu ciężko, dlatego że trzy miesiące bez zarobków w mojej sytuacji naprawdę ciągło się za mną przez długi czas i niosło za sobą naprawdę sporo konsekwencji, yy, które jakbym mógł, no to wiadomo, wtedy cofnąć się w czasie bym na pewno wyeliminował, także no takie jest moje zdanie na ten temat. Yy, nie ma tutaj co prawda co więcej gadać, no jedyne co mogę ci podpowiedzieć, to obejrzyj sobie filmy o tachografie. Nawet ja jeden taki film nagrałem. Ja jak zaczynałem pracę, to no nie zdawałem sobie sprawy, ile można ciekawych informacji wyciągnąć z YouTube'a. Są ludzie naprawdę, którzy podpowiadają, nagrywają i pomagają innym, także poszukaj sobie kogoś, kto ewentualnie nagrywa takie rzeczy, bądź też kolegę, który już zna obsługę tachografu, albo nawet jeżeli masz ochotę, to zobacz na mój film, który nagrałem odnośnie obsługi tachografu, czasu pracy i tak dalej, żebyś mógł jak najlepiej zrozumieć to wszystko, a na pewno łatwiej ci będzie, jak już wejdziesz do tej ciężarówki wrzucony na głęboką wodę, bo moim zdaniem najlepiej jest nie przejmować się tachografem, tylko tym, co się dzieje wokół ciebie, bo przejmując się tachografem i godzinami pracy i mandatami związanymi z wykroczeniami, będziesz y, potencjalnie po prostu popełniał błędy, które mogą cię naprawdę dużo kosztować, bo niszcząc sprzęt dla pracodawcy, no to niestety często wiąże się to po prostu z stratą go, więc naprawdę trzeba to wziąć pod uwagę, bo to nie jest sztuka okłamać kogoś, że się jeździło, wejść, a potem rozbić ciężarówkę. To się też może za tobą ciągnąć, więc moim zdaniem najlepiej być szczerym, po prostu powiedzieć jak jest pracodawcy, że jak ci da szansę, jakiś może dzień czy dwa treningu, to na pewno szybko załapiesz, bo jesteś kumaty i wszystko później będzie dobrze, a jak już wejdziesz i zaczniesz, to uwierz mi, z czasem to wszystko jest dużo, dużo łatwiejsze, także takie jest moje zdanie na ten temat. Mam nadzieję, że pomogłem. Życzę ci oczywiście, żebyś znalazł tą swoją wymarzoną pracę i spełnił się zawodowo, a ja za chwileczkę parkuję, za siedem minut i tutaj masz przykład tego stresu, gdzie ja mam dziewięć, a raczej w tym momencie osiem minut do zaparkowania, a nawigacja pokazuje mi siedem minut dwadzieścia na dojechanie do mojego celu, gdzie jeszcze muszę wziąć pod uwagę, że lay-by może być za- zajęty, także Ja, y, że tak powiem, już jestem wdrążony w transport, ale wyobraź sobie, jeżeli nie znasz do końca zasad obsługi tachografu, klient czeka, papiery do wypełnienia i tak dalej, a ty skłamałeś, że to wszystko wiesz i masz ogarnięte i co dalej. Także weź na to, y, że tak powiem, poprawkę i życzę ci wszystkiego najlepszego, Michał. Dziękuję, że zadałeś to pytanie, a wszyscy widzowie, którzy ewentualnie oglądają ten odcinek, zapraszam was do subskrypcji i do lajkowania, a jeżeli macie ochotę, żebym być może nagrał któregoś dnia taki film jak Q and A, to ja bardzo chętnie to nagram. Po prostu do tej pory myślałem, że mój kanał jest stosunkowo mały i nie nagromadzimy tyle pytań, ale możecie mi powiedzieć w komentarzach, być może się mylę. Jeżeli będzie wystarczająco pytań w komentarzach, to być może uda się z tego skleić jakieś Q and A, być może się komuś to przyda. Także dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się, na razie.